Tak narodziła się Solidarność. Dzień po dniu przedstawiamy wydarzenia z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, które zmieniły Polskę i świat. Pokazujemy nieznane zdjęcia, ocalałe filmy i tajne raporty P R L-owskiego M S W. Tych dokumentów w telewizji jeszcze nie było. trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. W całej Polsce strajkuje ponad cztery tysiące osób, między innymi z łódzkiego kombinatu budowlanego, zakładów przemysłu pończoszniczego Sandra w Aleksandrowie Łódzkim oraz pracownicy komunikacji miejskiej i taksówkarze z Warszawy. W codziennym tajnym raporcie o sytuacji w kraju M S W informowało o tak zwanych przerwach w pracy, bo nawet w wewnętrznych dokumentach słowo strajk było niemile widziane. Meldunki z trzynastego sierpnia mówiły między innymi o pracowniku zajezdni autobusowej w Warszawie, który poinformował związanego z opozycją Jacka Kuronia o przebiegu przerwy w pracy w jego zakładzie oraz o planowanym wysłaniu do Międzynarodowej Organizacji Pracy protestów w sprawie zwolnienia ze stoczni imienia Lenina w Gdańsku suwnicowej Anny Walentynowicz. Dlaczego doszło do strajków? W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku centralnie sterowana i gigantycznie zadłużona przez ekipę Edwarda Gierka gospodarka bankrutowała. Władze P R L nie radziły sobie z kryzysem. Polakom żyło się coraz gorzej, w sklepach brakowało niemal wszystkiego. W tej sytuacji wybuch społecznego niezadowolenia był kwestią czasu, zwłaszcza że po pierwszej pielgrzymce Jana Pawła drugiego do ojczyzny, która odbyła się rok wcześniej, Polacy poczuli, że razem stanowią wielką siłę i zgodnie z zawołaniem papieża rzeczywiście mogą zmienić oblicze tej ziemi. Strajki rozpoczęły się pierwszego lipca po wprowadzeniu podwyżek cen mięsa w zakładowych stołówkach, a także w powstałych w czasach rządów Edwarda Gierka tak zwanych sklepach komercyjnych, w których ceny i tak były znacznie wyższe od obowiązujących w zwykłych placówkach handlowych. Pierwsi zaprotestowali pracownicy W S K Mielec, ale zdecydowanie największa fala lipcowych strajków przetoczyła się przez Lubelszczyznę. Pracę przerwało tam według różnych szacunków od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu tysięcy osób. Między innymi stanęła kolej, komunikacja miejska i fabryka samochodów ciężarowych. W kontrolowanych przez władze mediach trzynastego sierpnia, choć w Polsce wciąż strajkowały tysiące osób, bagatelizowano robotnicze protesty. Nie było strajków, były zakłócenia w komunikacji miejskiej, którym poświęcono krótkie notki na odległych stronach. Było wiele ważniejszych spraw. Na pierwszej stronie Życia Warszawy zamieszczono na przykład odpowiedź Ministerstwa Handlu Zagranicznego na zarzut czytelnika, który dziwił się, dlaczego importujemy szmaty. Ministerstwo uspokoiło, że nie importujemy szmat, tylko zużytki wełniane, czyli coś gorszego od wełny, ale lepszego od szmat. Takimi problemami żyła prasa na dzień przed wybuchem przełomowego strajku na Wybrzeżu.